Kochany księże Rydzyku. Witam, gdzie z tą łbem mi się tu pchasz? Dawaj, koperta jest koperta. Dobrze, dostaniesz książkę. Dobra, następna. Gdzie, kurde, mi tu do ucha będzie szeptała stara Franco? Gdzie? Na bok idź. Masz tu książkę, ty z nią. Dalej, poszli. Co, gdzie, kocham mnie, będziesz mnie tu, kurwa, po ręcach całował, ty. Następna, następna. Kto tu jest? Jest. Dobra, klepiesz mi tu do ucha. Masz ty książkę, wypierdalaj, stary, ty, kurde, grubasy dwa. Przyszli, ty mi tutaj szeptaj, szeptaj, ja cię tu lubię, dobrze. Masz tu książkę, masz tu książkę, ty też dostaniesz książkę. Co, nie dałeś koperty? Dawaj książkę z powrotem tutaj. Co ty tutaj masz? Co ty? Gdzie, kurwa, mnie tu po ręcach będziesz mnie tu się ślinił, kurde, mankiet mi tu będziesz brudził, chamie pierdzielony, ty. Co ty, gdzie, co, na wieczór się ze mną umówiłem? Dobra, później przyjdę, dobra, później podaję tylko swój adres, ty. Następna, kurde, gdzie ty mu łbem będziesz mnie tutaj kudłami trzepała, ty, Franco przebrzydła, ty. Co, gdzie, z boku? Z boku zachodzisz mnie? Nie bardzo, nie bardzo, nie lubię. Z tobą czarna to się później umówię. Ty dobra, dobra, koperta, dawaj, dawaj. Ty następna, dawaj, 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 koperta, kładź, kładź. Jo, dobra, bez książki pójdziesz ty, bo ty się nie będziesz uczyła. Dobra, teraz dostałaś książkę. Dawaj koperta, następna, przyda się, przyda się. Jeszcze jedna, jeszcze jedna. Fajnie, jak kocham, nie będziesz mnie tutaj po ręcach całował, ty.